Dzień Wiatru został zainaugurowany w 2007 roku przez Europejskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej oraz Światową Radę Energetyki Wiatrowej. Najpierw było to święto o zasięgu europejskim, a od 2009 roku już o zasięgu światowym. Celem obchodów tego dnia jest odkrywanie wiatru, jego mocy i możliwości, które mogą zmienić życie na Ziemi, głównie przy wykorzystaniu energii tego żywiołu. Zespół Szkół Ekonomiczno-Hotelarskich postanowił uczcić ten dzień.
My jako szkoła, która kształci przede wszystkim w zawodzie, ale też kształci świadomość młodych ludzi, chcieliśmy w ten oto sposób obchodzić ten Światowy Dzień Wiatru, a Kołobrzeg i wiatr to jest jakby w jednym mianowniku. Nie możemy go okiełznać, więc go po prostu pokochaliśmy i staramy się go w jak najlepszym świetle przedstawić. Główny prym tutaj i dowodzące są nasze panie profesor, pani Małgorzata Pawlak i Patrycja Kujawa, które są koordynatorkami naszej Szkolnej Młodzieżowej Akademii Odnawialnych Źródeł Energii. I one właśnie w ramach swojego projektu będą pokazywały, w jaki sposób ten wiatr można przede wszystkim wykorzystać.
W ramach wydarzenia zorganizowano także konkurs na najlepszą makietę.
To są makiety konkursowe tak naprawdę z całego województwa, bo konkurs był ogłoszony wojewódzki właśnie na makietę związaną z odnawialnymi źródłami energii. I mieliśmy kategorię szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Mamy tutaj duży przekrój i wiatraki, i biooczyszczalnie są, i panele fotowoltaiczne, tak? Więc uczniowie naprawdę wykazali się dużą kreatywnością.
Czyli tak naprawdę wszystko, co z wiatrem się kojarzy, to tutaj się znajduje na
Tak, z wiatrem głównie, ale też z energią słońca, tak, z energią wody, z energią biomasy, więc wszystkie możliwe aspekty właśnie odnawialnych źródeł energii były tutaj inspiracją.
Podczas pikniku zaprezentowano wiele stanowisk. Młodzież z różnych kierunków, na których się uczy, włożyła dużo pracy i zaangażowania w ich stworzenie.
Dzisiaj będziemy malować kamienie. Jak Państwo tutaj widzą, mamy na przykład mega wielką biedronkę. Tutaj koleżanka robiła. Tutaj druga koleżanka zrobiła takie cudo. Dzisiaj było nawet dużo chętnych, a jeszcze nawet nie zaczęłyśmy, więc...
A dlaczego akurat te kamyczki? Czemu one będą potem służyć takie pomalowane?
Jest taka stronka na Facebooku, jak to się nazywało?
Kamyczki po prostu.
A, że ludzie malują kamienie i na odwrocie, nie wiem czy tu jest. O, tu masz chyba. Mamy kod pocztowy i tam się wstawia zdjęcie tego i ten kamyczek gdzieś rusza dalej.
Czyli dalej w Polskę może ruszyć tak naprawdę.
Tak. Mhm.
Pokazujemy język polski z jak najlepszej perspektywy i nasze stoisko nazywa się
Wieczne skrzydła wyobraźni. Można wylosować sobie jakieś pytania i jak się odpowie, to można się poczęstować. I zapraszamy wszystkich, żeby odpowiedzieć. Właśnie można się sprawdzić w różnych dziedzinach, że tak powiem, po hasła reklamowe, aż po Wiersze i pytania też są takie dla małych dzieci, więc dla wszystkich wszystko, no znajdziemy coś.
Smak jest robione ręcznie, dzisiaj robione. Mamy tutaj mus z truskawkami, szaszłyki owocowe, ślimaki z rabarbarem. Mamy jeszcze tutaj wrapy warzywne i takie szaszłyczki też warzywne.
Mamy również mus ze szpinakiem, jabłkiem, z cytryną oraz z mlekiem.
Wszystko to robiłyście wy?
Klasy gastronomiczne.
Gastronomiczne.
My na stoisku prezentujemy rozwiązanie do ekohotelu, jak oszczędzać energię, wodę, no ogólnie ekologiczne rozwiązania. Można tutaj jest quiz, w którym można wygrać słodycze, koło fortuny, no i różne broszurki i kod QR do zeskanowania z informacjami o ekohotelu.
Jakie to rozwiązania można zastosować w takim hotelu, żeby było bardziej eko?
Na przykład, żeby oszczędzać wodę, montuje się krany na czujniki, które wyłączają się same, aby nie marnować dużej ilości wody oraz no przede wszystkim energię słoneczną, że solary montuje się w hotelach. Ograniczenie plastiku przez kupywanie produktów papierowych.
Oraz można też stosować lampy LED.
Podczas pikniku nie zabrakło także strefy relaksu, pokazu carvingu czy ekomody. W wydarzeniu uczestniczyły również kołobrzeskie firmy i instytucje, takie jak Kołobrzeski Sanepid, Miejskie Wodociągi i Kanalizacja czy Biblioteka Miejska.
Więc chodź, pomaluj mój świat.